Przed chwilą zacząłem palić ekogroszkiem, który ostatnio sprawia mi problemy, ponieważ jest to ekogroszek kupiony luzem. trzydzieści jeden stopni osiągnąłem na spalinach tylko dlatego, że przez chwilę piec pochodził w trybie nadmuchu ręcznego o mocy sześćdziesiąt procent, które było bardzo wyraźnie słychać, a tutaj te sto procent ledwo co dmucha, bo sobie piec to sam teraz reguluje. Tak moje palenisko wygląda. Jeżeli to jest sto procent nadmuchu, to chyba mi się nie rozpali tak łatwo. Nie wiem, co zrobić, żeby podnieść temperaturę spalania tego ekogroszku. Podobno to ekogroszek z Kolumbii został kupiony luzem w momencie, kiedy w Polsce zaczęły rosnąć ceny za opał.